No elo. Nie wiem, jak się przywitać za bardzo, to jest taki pierwszy filmik z kamerką, ale takie kulturalne przywitanie, dobry wieczór. Generalnie kamerka wcześniej była tylko na streamach, a teraz też na odcinkach chyba będzie. Nie wiedziałem, jak się przywitać kulturalnie, ale będzie taki odcinek, w którym powiem na te pytanka, których tam kilka ktoś zadał pod odcinkiem, znaczy nie ktoś, tylko po prostu wy. A potem wam powiem, czemu mnie nie było też wcześniej. Przez jakiś czas mogliście zauważyć, że nie było odcinków i nie było w ogóle streamów, nic, bo mnie nie było i powiem wam dlaczego i pokażę wam nawet dlaczego, bo mam taki filmik, dlaczego mnie nie było. No to dobra, to jak coś to tam, jak ktoś jest nowy raczej, bo tutaj nie będzie nikogo nowego, to jest filmik dla widzów, takich już stałych i takich ambitnych, no to tutaj mamy pytanie numer 1, które widzę na drugim monitorze, który jest tutaj, wy go nie widzicie. I to jest pytanie od Kefa. Czy uprawiasz jakiś sport, jak tak, to jaki? Ja, moi drodzy, tak jak już mówiłem na streamach niejednokrotnie, uprawiam sport, a tym sportem jest triathlon, czyli jest pływanie, potem jest rower, potem jest bieg. Idzie mi całkiem dobrze. Tam jakieś tam pucharki mam, tutaj są, tu są niektóre z biegu, tu jest jakiś... Tu jest jeden z biegu, jeden jest tam z triatlonu, inny nawet, nie, z pływania to nie ma, z triatlonu jest jakiegoś jeszcze aquatlonu, czyli aquatlon to jest bieganie oraz, znaczy pływanie oraz bieg, a tak to chyba większość jest triatlonu, które są tam pucharki. Jakieś tam też medale są, ale to, o, tam są medale w ogóle, tam z drugiej strony są <laughs> medale. Jakieś tam medale są ze wszystkiego, nie wiem, z pływania, jakieś z triatlonu, jakieś z biegania, jakieś są z jakichś zawodów szkolnych, no tam, ale ja głównie to uprawiam triathlon, jeżeli chodzi o to, bo to jest sport taki, który ja mainuję. Tak jak tam ktoś, nie wiem, mainuje sobie jakąś postać w Valorancie, tak ja mainuję triathlon i czasami jakieś poboczne sporty związane z triathlonem robię, czyli jakieś pojedyncze z tych trzech robię czasami, na przykład czasami na sam bieg, czasami na samo pływanie. Na sam rower jeszcze nigdy nie szedłem, bo jest dosyć ciężko, żeby ten... Niebezpiecznie na samym rowerze. Jak ktoś ogląda wyścigi kolarskie, to wie, że mogą być niebezpieczne nawet na takim poziomie amatorskim. Pytanie od Pumpkina, czyli drugie, które tutaj odpowiadam w odcinku, to jest: ile masz lat, od ilu lat grasz w Fortnite? Mam lat 17. W Fortnite'a gram, słuchaj, lat 5. Od chyba od września 2017 roku. Tak mi się wydaje, od września albo może od listopada, coś takiego. Gdzieś tak, gdzieś druga połowa tego, nie wiem, no niedługo po premierze w każdym razie. Druga połowa 2017 roku, czyli niedługo po premierze zacząłem grać. I tak praktycznie ciągle gram w tą grę, czasami tam na przykład kiedyś tam miałem przerwę, nie wiem, może z kilka miesięcy. Kiedyś miałem też przerwę, że tylko ratowanie grałem, a nie Battle Royale, ale gram. Pierwszy mecz zagrałem w 2017 roku, niedługo po premierze tak naprawdę. No i teraz trzecie pytanie od Dominika. <laughs> Czy spożywasz produkty bogate w nabiał? Oczywiście, że tak, trzeba jakieś tam spożywać. Mimo że nie widać może tego, bo nie jestem jakiś zbyt umięśniony, to jakieś tam spożywam. Jajo sadzone na przykład, albo nie wiem, szyna jakaś.
Nie wiem <laughs> co jeszcze. Tutaj mamy pytanie od Pola Frosta. <laughs> Chyba nie było do Q&A, tylko było po prostu Ptachu könntest du mir nie umiem tego przeczytać,
Entgegenkommend erweise.
antworten, ob wirst du heute das Stream machen. Chyba chodziło o to, czy będę robić streama i nawet mu odpisałem, że będę, a to do wcześniejszego dnia to było. Ja ten odcinek nagrywam w niedzielę, bo jak go wrzucę w środę, to będę wtedy sobie pisał próbne maturki ze szkoły, to raczej streamów robić nie będę. Ale no, streama dzisiaj w niedzielę jeszcze zrobię zapewne. W sobotę to nagrywam w ogóle, nie, pomyliłem się już dni, już wybiegam za bardzo do przodu. Jest dzisiaj dzień sobotni i w sobotę to nagrywam. I zrobię też streama w sobotę chyba. A jak nie zrobię, no to niestety was oskamowałem i wytnę to z tego odcinka. Pytanie ostatnie właściwie, no bo mówiłem, że mało jest tych pytań do Q&A. Jest pytanie od Walka. Kto jest najlepszy z twoich widzów w Fortnite? To jest ciężki wybór tutaj. Najwięcej PR z moich wszystkich widzów, ja wiem o tym, że ma to PR i jest to pewne, że to ma to był Timmy, który był kiedyś widzem, nawet z nim grywałem, ale tak mieliśmy spinę i tak się nie za bardzo lubimy teraz. A tak poza PR, także według mnie tak najlepiej gra, to tak szczerze i że najlepiej że skillowo bardzo dobrze gra i jeszcze na dodatek jest bardzo przyjazny i nie wyzywa innych za bardzo, to jest Kangur naprawdę. Bo Rusek też jest top tierem i jest też tak, Rusek jest tak na poziomie Kangura, znacie obydwóch, obydwoje są tak na tym samym poziomie, o tak. Tylko że Kangur przeważa tym, że jest trochę mniej agresywny i toksyczny. Znaczy Rusek nie jest toksyczny, tylko jest agresywny. O, nie jest toksyczny, to przesadziłem, ale jest agresywny Rusek, a Kangur jest bardzo spokojny. I ja chyba wolę, jak jest ktoś spokojniejszy, niż jak jest bardzo agresywny, bo Rusek czasami zbyt impulsywnie reaguje na niepowodzenia w grach. No i chyba tyle z pytań na Q&A. Wow, udało się.
Nice.
Teraz miałem wam pokazać, czemu mnie nie było. Więc generalnie całe tutaj zajście, czemu mnie nie było, to było takie, że miałem złamaną po prostu rękę, a zajście to miałem na triatlonie. To jakby jakość jest taka średnia tego, co wam teraz pokazuję. Link do całej tej transmisji będzie w opisie filmiku. Ale byłem sobie na triatlonie we Francji, słuchajcie. No i tutaj na razie widać, że jadę. Ja wam nie jestem w stanie pokazać, gdzie jestem. Jestem z przodu tej grupy. A nie, nie tej, tylko tej drugiej. Aczkolwiek teraz wam pokażę, dlaczego sobie złamałem rękę na tym wyścigu. A jakość jest taka słaba przez to, że jakość jest transmisji słaba. Ja na komputerze mam maksymalną ustawioną ustawienie jak coś. Tutaj jest, zaraz, ja wam zaraz wam pokażę to miejsce, dlaczego mnie nie było. A tutaj możecie mnie zobaczyć, jak sobie jadę. Jestem chyba... Jestem tu widoczny. O, zaraz się wydarzy ta akcja. Spójrzcie teraz tutaj na mnie. To wam pokażę pewnie strzałką, który to ja jestem. Jadę sobie za jakimś ziomeczkiem kulturalnie. I cyk. I ja również poleciałem, bo chłop się wrócił przede mną. Jeszcze mi prawie motor rozjechał. I to była taka szybka akcja.
No i z powodu takiej szybkiej akcji potem mnie chyba na YouTubie nie było chyba filmu przez pół miesiąca, bo filmów nie było, a streamów to nie było łącznie ponad miesiąc przecież. Więc no trochę to tutaj oddziaływało, dlatego nie było streamów ani odcinków, bo za bardzo grać nie mogłem, bo jakby miałem tutaj tą rękę lewą, to tym nadgarstkiem w ogóle ruszać nie mogłem. Miałem w gipsie łapę, przypałowa akcja i no i mnie nie było. I to jest cały tutaj morał. To w ogóle to nie były byle jakie zawody, to były, słuchajcie, mistrzostwa Europy zawodników tam w tym moim wieku, więc tutaj Ptachu, wasz youtuber wybitny, to nie jest byle jaki sportowiec, wy sobie nie myślcie. I no i pokazałem wam to. Mam nadzieję, że zrozumiecie, dlaczego tyle nie było tych streamów i odcinków i mi to przebaczycie. Teraz tak wybiegając w przyszłość, planami na przyszłość, to będzie tak, że <laughs> to będzie tak, że będą się streamy pojawiały dosyć tak, no tak jak teraz był po prostu, że jak mam czas, to robię streama, a odcinki będą pojawiały się prawdopodobnie raz w tygodniu i zazwyczaj będzie to środa, a dlatego będą się pojawiały raz w tygodniu, bo jestem w klasie maturalnej i chcę też się skupić jakoś tak na nauce, bo nie wiem, pewnie będę szedł na studia, co nie, więc wypadałoby też jakoś tą maturkę zdać, więc dlatego muszę trochę ograniczyć życie YouTube'owe. I no i mam nadzieję, że też jakoś to przetrwacie. Streamy będą, jak będę miał czas. No i widzimy się na streamach i w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że to wam się spodobał. Trzymajcie się i niur.